Jump.
Yo, siemano, witam was wszystkich serdecznie. <clears throat> Z tej strony Jimmy James, Jimmy kropka P L, jak tam nazywajcie mnie, jak tam chcecie. To jest mój już drugi odcinek, nie licząc intr. Dzisiaj zagramy sobie w taką fajną, krótką gierkę na Steamie The Binding of Isaac. Wrath of the Lamb. Mam jeszcze te, do tej gry dodatek, jakby D L C. Grę nie można kupić. To jest takie coś jak w stylu indie. Nie można tej gry kupić w sklepie w pudełkowej wersji, tylko na Steamie. Jest bodajże za dwa trzy euro. Dobra, jestem z powrotem w grze. Telefon do mnie dzwonił. Koledzy mówili, żebym wbijał i grał w piłkę. Ja mówię, że ja YouTube'a nakręcam, ale dobra. No gin ścierwojadzie. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, jest, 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 jest. Jak to zniszczę, to pójdzie mi już spłatka. Jakby ktoś się pytał, czym nakręcam, Mirillis Action, bardzo polecam. Dobra. O, więcej serduszek przy jakiegoś itemsa. To idziemy dalej. Jemu to jest jakieś rzeczy z nią. Dobra. Trochę smutna gra. Wzruszałem się i płakałem. O, właśnie ten dodatek dodaje nam jakieś gówna. Tego typu. I urozmaica grę. Gra bez tego dodatku to jak jakieś demo. Tak mój kolega się wypowiadał na ten temat. Ale dobra. I zrobiliśmy, mamy hajs, który wydamy później. Serio, to jest dobre na nudę, uwierzcie mi. I bardzo łatwo, no, w paru momentach.
Zauważcie, że to coś jest w stylu Super Meat Boya. Tak mi się bynajmniej wydaje. To chyba z Super Meat Boya zostało wzięte. Dobra, mamy pełen full życia. W grze jest parę ciekawostek. Dobra, nie możemy. Tutaj jest chyba sklep. Ale trzeba mieć klucze, a my nie mamy kluczy. Tutaj na górze są case'y. Tu też nic nie mamy. Tam nie radziłbym iść. Tam chyba nam będzie coś życie zabierało. Fuck, jak to? Dobra, może tu gdzieś... A dobra, okej, ogarniem. Muszę kupy porozwalać. Hajs. Mówię wam, czasem lepiej dungeonów nie otwierać i... W tej grze też trzeba mieć farta przede wszystkim. Naprawdę. Uwierzcie mi, bez farta to długo nie zażyjecie. Te zabite stworki, tak z ciekawostki powiem, że to mogą być bracia Izaka. Bo miał też rodzeństwo. Jak sami widzieliście, postać jak Eve, Magdalina, tak. O, hajs, hajs. Hajs, hajs, hajs. Wydamy to później na coś, kupimy coś fajnego. No, zniszczymy to. Dobra, już prawie. Dobra, okej, mamy bombę, co bardzo fajnie. Nie, nie będę tego rozwalać, nie opłaca mi się. Jak widać, bossa nie znaleźliśmy. Żeby iść na inny poziom, to trzeba pierw bossa zabić. Żeby zabić bossa, to trzeba pierw go znaleźć. Nie taka papranina z tym. Dobra, boss już na pewno jest tutaj. O, dobra, dobra, dobra. Dobra. Nice. Tutaj już boss. Fucking. O dobra, takie drzwi z czaszką to oznacza boss. Na te pszczoły z fiutami uważajcie, one mogą do was strzelać, one są dość dobre. Bynajmniej zawsze mnie zajebywały. Bossów jest dużo i każdy jest dziwny i różni się od innego mu praktycznie. Dość ciężko nam idzie, bo żadnych upgrade'ów fajnych nie mamy.
Dobra, tu jest taki dość łatwy do zabicia boss, który tylko będzie skakać, nic więcej. I żygać w nas krwią. Co dość brutalne jest i nieładne. Dobra. Po tym bossie chyba zakończył już grę. O! O! Ładnie, ładnie, ładnie. Uff. Dobra, dobra, dobra. Następny odcinek myślę, myślę, że byłby z Don't Starve albo z Terrarii, albo Minecraft. To już dowolny wybór was. Uuu, ładnie, zabiliśmy i dobra. Żyćko. Coś tam, jakiś napój. Nie wiem, co to daje. Jakby pancerz, można powiedzieć. Idziemy. No i znowu jemu coś się śni. Aha. Wow. Jakiś labirynt. Taki, takie dungeony mi się rzadko zdarzały. Nie no dobra, po tym zaraz kończymy. Limit mi nie pozwala. Nie. <laughs> Dobra, na zakończenie. Jakby wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie ciepły komentarz, żebym wiedział, że dalej nakręcać. To w takim razie nara.